Wizytówki, ulotki, plakaty, banery, pieczątki, gadżety reklamowe. Druk, ksero, oprawy prac, skanowanie, laminowanie, faks V H S na D V D, kafejka internetowa. To wszystko w jednym miejscu. Cyberkultura, ulica Barlickiego czternaście, Kutno.
Aquapark Kutno, wodne atrakcje w zasięgu ręki, basen rekreacyjny, rozgrzewkowy, sportowy oraz brodzik dla dzieci. Rury, zjeżdżalnie, masaże wodne, sauny i solaria. Squash, kręgle fitness. Aquapark Kutno. Do zobaczenia. w w w kropka aquapark kutno kropka com.
W numerze między innymi Wojna przewoźników, policja wkracza do akcji, śmierć na torach, nie żyje Ukrainka, bezbarwny sparing K S u, do tego największa kutnowska giełda pracy, autogiełda, dodatek sportowy oraz program telewizyjny w prezencie. Gazeta lokalna, blisko Twoich spraw, cena złoty dziewięćdziesiąt dziewięć.
Dzień dobry Państwu, Radosław Wąs. Dziś mamy piątek, piąty dzień sierpnia, a imieniny obchodzą Maria, Oswald i Kasjan. Zaczynamy wiadomości dnia. Po wielu miesiącach prowadzenia śledztwa prokuratura zakończyła sprawę pożaru komisariatu w Krośniewicach. Sprawcy do tej pory nie znaleziono, a postępowanie zostało umorzone. Przypomnijmy, że pożar miał miejsce na początku marca ubiegłego roku. Ogień pojawił się w jeden z czwartkowych poranków tuż po godzinie piątej rano. Spokój nocnej służby zakłócił żywioł, który strawił trzy pomieszczenia. Na miejscu błyskawicznie pojawili się strażacy, którzy zaczęli gasić pożar. Straty wtedy oszacowano na około trzysta pięćdziesiąt tysięcy złotych. Sprawą tuż po zdarzeniu zajęła się prokuratura rejonowa w Łęczycy, a także Wydział Dochodzeniowo-Śledczy Komendy Wojewódzkiej Policji w Łodzi. Jak wynikało wtedy ze wstępnych ustaleń, najbardziej prawdopodobną przyczyną pożaru było podpalenie. Dlatego za wszelką cenę próbowano wskazać podejrzanych. Niestety wielomiesięczne starania spełzły na niczym. Śledczym nie udało się bowiem znaleźć sprawców, ani też wyjaśnić sprawy. Sprawca podpalenia nie został odnaleziony, dlatego sprawa została umorzona. Tak lapidarnie poinformował Jacek Pakuła z Prokuratury Okręgowej w Łodzi. I teraz nieco przyjemniejsza informacja. Na kortach tenisowych klubu przy ulicy Warszawskie Przedmieście w Kutnie mecze ligowe rozgrywają dzieci szkolone w klubie, jak również dorośli tenisiści. Najlepsi zawodnicy będą zaproszeni do udziału w turnieju Masters już we wrześniu. Okres wakacji to pełnia sezonu tenisowego i okazja do bardziej intensywnego doskonalenia umiejętności tenisowych. Wszyscy chętni mogli uczestniczyć w obozie tenisowym, który w tym roku zorganizowano w Iławie, malowniczej miejscowości położonej wśród jezior i lasów, oczywiście Warmii i Mazur. Dla tych, którzy chcą zacząć swoją przygodę z tenisem, klub tenisowy Open planuje w sierpniu kolejną edycję letniej Akademii Tenisa. W spektakularny sposób z kutnowskiego krajobrazu zniknął komin po dawnej ciepłowni szpitala. Wkrótce rozpoczną się prace porządkowe, a na półhektarowej działce powstanie długo oczekiwany wojewódzki ośrodek ruchu drogowego. Czterdziestometrowy komin dawnej kotłowni kutnowskiego szpitala został przewrócony przy pomocy materiałów wybuchowych przyczepionych u nasady komina.
Był to ostatni element budynku. Teraz gruzowisko zostanie uprzątnięte, a na półhektarowej działce powstanie kompleks Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego, który ostatecznie ma powstać w styczniu dwa tysiące siedemnastego roku. Dzięki zbiórce pieniędzy Fundacji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy Zakład Opiekuńczo-Leczniczy w Kutnowskim Szpitalu Samorządowym otrzymał sprzęt. Był to między innymi aparat do E K G, łóżka, a także materace.
Dary od Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy za około stu tysięcy złotych trafiły do zakładu opiekuńczo-leczniczego w Kutnowskim Szpitalu Samorządowym.
Miło nam poinformować szanownych mieszkańców naszego miasta, powiatu, że obecnie otrzymaliśmy sprzęt podarowany od Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, który został przeznaczony docelowo na oddział opiekuńczo-leczniczy.
To łóżka sterowane pilotem, szafki, materace. Mają poprawić komfort życia najciężej chorych pacjentów z ZOL-u zmagających się z nieuleczalnymi chorobami i starością.
Iluminator naczyń krwionośnych. W takiej potocznej nazwie to jest skaner. Za pomocą światła podczerwonego, czyli tej podczerwieni, można zobaczyć cały układ naczyń krwionośnych, tych powierzchownych i tych głębokich. Za pomocą tego urządzenia można zobaczyć, w które naczynie się wkłuć i to oczywiście skraca czas pracy pielęgniarki, zmniejsza oczywiście stres pacjenta.
Dodatkowo zakład opiekuńczo-leczniczy otrzymał wygodny mobilny aparat E K G.
Nowoczesny aparat do E K G również jest bardzo mobilny, przenośny, lekki, sprawny. Jest jeszcze taki wysięgnik, mhm. typowo taki rehabilitacyjny. Pacjent się chwyta i może również sam unosić się i, i zmieniać sobie pozycję ciała. Przede wszystkim przebywają tutaj ludzie starsi. Jest ich na dzień dzisiejszy czterdzieści dziewięć. W większości oni są ludźmi leżącymi.
Chciałabym serdecznie podziękować z tego miejsca za okazane serce, że tak chętnie Państwo, mieszkańcy tutaj powiatu kutnowskiego, uczestniczą w zbiórce pieniędzy podczas akcji Jurka Owsiaka, bo dzięki temu nasz szpital może również wzbogacać się o sprzęt, który jest bardzo ważny i podnosi standard, nasz standard wykonywanych usług dla pacjentów, naszych pacjentów przebywających tutaj w szpitalu.
Zaczął się weekend. Policja apeluje o ostrożność i uwagę na drogach. Rano doszło do kolizji dwóch aut osobowych na ulicy Barlickiego w Kutnie.
Po godzinie ósmej na ulicy Barlickiego doszło do kolizji dwóch pojazdów osobowych. Wstępnie ustalono, że osoby uczestniczące w zdarzeniu nie doznały żadnych obrażeń, jednak ostatecznie jeden z pasażerów uskarżający się na bóle kręgosłupa trafił do szpitala. Jak na razie nie wiadomo, czy zdarzenie zostanie uznane jako stłuczka czy wypadek. Policja apeluje, by w nadchodzący weekend zachować szczególną uwagę. Okres wakacyjny, a zwłaszcza weekendy, sprzyjają roztargnieniu kierowców, a to jest częstą przyczyną nie tylko stłuczek, ale i poważnych wypadków. Jak co roku w ramach letniego festiwalu muzycznego do Kutna organizatorzy zapraszają wybitną postać ze świata opery. Tym razem była to sopranistka Bożena Betlej. Jak co roku w ramach letniego festiwalu muzycznego organizowane jest spotkanie z gwiazdą. Tym razem do Kutna zaproszono Bożenę Betlej, śpiewaczkę operową, która zyskała światową sławę.
Śpiewaczka, która występowała w Polsce, w Teatrze Wielkim w Warszawie, była przez wiele, wiele lat solistką. Była solistką w Bydgoszczy, współpracowała z innymi teatrami w Polsce, występowała w Europie, występowała w Ameryce, śpiewała największe, przepiękne, dramatyczne partie.
Sopranistka opowiadała o swojej karierze operowej. Po raz pierwszy na scenie pojawiła się jako Aida, ale wcześniej czekała ją największa próba – dostanie się do wymarzonej szkoły.
Jeżeli ktoś dobrze śpiewa, nawet jeżeli, bo są tak zwane naturszczyki, śpiewają zupełnie ładnie, przyjmuje się ich do wyższej szkoły, nie znają nut, bo jest wielki problem z nimi i tak dalej. A ja stanęłam, tak na wszelki wypadek napisałam na śpiew i na flet. Oczywiście jak wyszłam na, na estradę, żeby zaśpiewać, to moja późniejsza pani profesor mówi tak, a co pani robi na tej estradzie? Ja mówię, no usiłuję zaśpiewać. No właśnie usiłuję, niech pani zejdzie, bo pani nie ma dyplomu średniej szkoły ze śpiewu. No i skończyło się tym, że zostałam na tym flecie.
Grażyna Betlej nie odpuszczała jednak i dążyła do tego, by móc śpiewać. Pomogła jej w tym ciężka praca i prywatne lekcje śpiewu.
Po całym roku jako mezzo-sopran przyjęła mnie do szkoły, nawet była wtedy dziekanem. No i tak się stało, że zaczęłam śpiewać. Ale na trzecim roku ja się już tak przytkałam zupełnie, że, że właściwie, jeżeli Państwo wiecie, co to jest G dwukreślne, to ja już tam nie miałam niczego do powiedzenia. Po prostu nie było mnie tam. No i rezultat jest taki, że ja poprosiłam panią profesor, żeby, żeby mnie zrezygnowała ze mnie, że to nic nie będzie, ja nie będę śpiewaczką, bo mi to nie wychodzi. Moja pani profesor powiedziała, zawsze mówiła takim głosem, mówi tak, moje dziecko, jeżeli ja mam cierpliwość do ciebie, to dlaczego ty sama nie masz cierpliwości do siebie?
Bożena Betlej w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku sama została pedagogiem w Zespole Szkół Muzycznych w Warszawie. Otrzymała nagrodę indywidualną za szczególny wkład w rozwój edukacji artystycznej w Polsce. Od dziewięćdziesiątego piątego roku jest nauczycielem akademickim w Uniwersytecie Muzycznym Fryderyka Chopina w Warszawie. W dwa tysiące trzecim roku uzyskała tytuł profesora sztuk muzycznych. Została mianowana na stanowisko profesora nadzwyczajnego w roku dwa tysiące trzecim A w roku dwa tysiące ósmym na stanowisko profesora zwyczajnego w Uniwersytecie Muzycznym Fryderyka Chopina w Warszawie. Na spotkaniu wystąpiły uczestniczki międzynarodowych warsztatów wokalnych Marta Matuszewska i Małgorzata Pawłowska. Akompaniowała Kinga Mikołajczak. W niedzielę o godzinie osiemnastej można będzie posłuchać artystycznej oprawy mszy świętej w kościele świętego Jana Chrzciciela. Kapituła konkursu Lew Kutnowski zakończyła wizytację przedsiębiorstw i firm. W ciągu pięciu wyjazdów obejrzano ich dwadzieścia dwa. Uroczysta gala odbędzie się w październiku. Wtedy też poznamy zwycięzców konkursu. Uroczysta gala wręczenia nagród w konkursie Lew Kutnowski odbędzie się na początku października, a nie jak planowano wcześniej siedemnastego września. Powód przesunięcia to historyczna data siedemnastego września, która nie jest odpowiednia dla gali.
Członkowie kapituły pod przewodnictwem wicestarosty Zdzisława Trawczyńskiego odwiedzili gospodarstwa i firmy, które właśnie pracują w obszarze rolnictwa. No i teraz podczas spotkania kapituły będzie podsumowanie tego i wybór czterech no, takich firm, czy czterech, czy czterech gospodarstw indywidualnych, które będą brane pod uwagę przy ostatecznym jakby tutaj decyzji i werdykcie, a nagroda główna właśnie Lew Kutnowski i Kłos Kutnowski zostanie wręczona w czasie uroczystej gali.
Kapituła konkursu Lew Kutnowski przy wizytowaniu przedsiębiorstw i gospodarstw zwracała uwagę na wiele aspektów. Głównie oceniano innowacyjność produkcji.
Tym, w jaki sposób też ta produkcja oddziałuje na środowisko naturalne. No i też pod kątem jakby promocji, myślę też powiatu kutnowskiego, tak, bo chcemy też dzięki temu właśnie podkreślić ten charakter rolniczo-przemysłowy powiatu kutnowskiego. Mamy tutaj właśnie wiele, wiele gospodarstw, wiele firm, które w tym obszarze działają.
Kapituła w ciągu pięciu wyjazdów odwiedziła dwadzieścia dwa przedsiębiorstwa i gospodarstwa. O tym, kto zwycięży, dowiemy się w październiku. W dniach od osiemnastego do dwudziestego pierwszego sierpnia w Europejskim Centrum Szkolenia Małej Ligi w Kutnie odbędzie się dwunasty memoriał imienia Edwarda Piszka.
Moc sportowych emocji czeka na sympatyków baseballa w dniach od osiemnastego do dwudziestego pierwszego sierpnia. Na obiektach Kutnowskiego Centrum Małej Ligi Baseballowej osiemnastego sierpnia o godzinie siedemnastej rozpocznie się oficjalne otwarcie turnieju.
Mam przyjemność zaprosić Państwa na turniej Piszek Cup, który organizujemy w sierpniu. Jest to dwunasty memoriał imienia Edwarda Piszka.
Turniej odbędzie się w dniach osiemnastego dwudziestego pierwszego sierpień.
Turniej rozgrywany będzie w dwóch kategoriach wiekowych.
Turniej rozgrywany jest w dwóch kategoriach, w kategorii U piętnaście i U osiemnaście. W każdej z kategorii wystartuje po sześć zespołów. Ogólna liczba uczestników przewidujemy około dwustu dwudziestu.
Baseball to sport posiadający wspaniałe walory edukacyjne. Wielu młodych ludzi dzięki temu znalazło swoje miejsce w życiu. Ta dyscyplina sportu ubarwiła szeroką panoramę kutnowskiego sportu. Nie sposób też przecenić walory promocyjne, jakie przy tych sukcesach niesie dla miasta baseball.
Zaprosiliśmy drużyny z zagranicy. Na naszą od-, odpowiedziało nam kilka drużyn z Holandii, z Białorusi, z Ukrainy oraz z Polski. Mecze odbywać się będą codziennie w godzinach od ósmej trzydzieści do dziewiętnastej. Serdecznie zapraszamy. Mam nadzieję, że dostarczymy Państwu wiele miłych wrażeń, zarówno sportowych, jak i rekreacyjnych.
To wszystko w tym serwisie informacyjnym. Ja zapraszam na prognozę pogody, życzę upalnego, miłego weekendu i zapraszam na poniedziałek na Wiadomości Dnia. Do zobaczenia.